No i pierwszego kwietnia witam Państwa. Tak nas przywitał. Śnieżek sobie pada. Jest biało. Także Państwo widzą. Zima w natarciu. Ale temperatura jest zerowa. Tu nawet jest plus dwa. Na jednym termometrze zero, na drugim plus dwa. No. No teraz idziemy do Dorotka. O, moja kochana Dorotka. No. Idziemy tu na dalsze wiadomości. No. I będę chyba rezygnował z akwarystyki. No niestety, takie czasy trzeba będzie chyba zrezygnować. Tym bardziej, że rybki mi wczoraj powiedziały, że one chcą wyjechać do Holandii, bo tam są piękne holenderskie akwariumy. I oni chcą w takim mieszkać, w pięknym holenderskim akwariumie. No. Także wesołego prima aprilis, kochani. Tak. No niestety. To tak na początek w tym dniu prima aprilisowym. A tak na poważnie, no to jak widać, akwarium ma się dobrze. Jedynie co, to dziurek coraz więcej, ale się tym nie przejmuję. No. Tu inne roślinki sobie rosną, także jest, jest dobrze. No. Dzisiaj będzie tu podmianka, bo robiłem Odkażanie tego zbiornika i ryb nadmanganianem potasu, a później neutralizowałem to wszystko wodą utlenioną. No i dzisiaj trzeba będzie zrobić podmiankę, ale to dopiero tak za jakieś tam dwie trzy godziny. No. Jeszcze zobaczymy sobie gubiczki. O, jesteśmy. Gubiczki sobie o, pływają, dokazują. Jest ich, jest ich tu trochę już. I maluchów malutkich i w ogóle. I krewetki, jak widzę, se tu pływają. No i kirysy. Także, jak widać, też jest dobrze. Rybki zadowolone. Zaraz dostaną jeszcze jeść swojej, jak się to mówi, mieszanki różnych suchych pokarmów. No i tu maluchy. O, tu wyciąłem dziurę, bo normalnie mnie denerwowała taka mała dziura. Ledwo co szło nasypać tego pokarmu, nic nie szło zrobić. Non stop ściągaj tą pokrywę i ściągaj. Wziąłem piłę i fru w koło. Jest zabudowa jest, ale już inaczej. No. To jak widać, ryb co niemiara. <laughs> Można by powiedzieć przerybienie, ale u mnie nie ma przerybień. Tak, tak jak w niektórych krajach. W jednych mieszka dużo ludzi, w innych mieszka mniej ludzi. No i tak w akwariumach. Rybki podrastają i zostają przenoszone. No. A jak widać, akwarium też ma się dobrze, także wszystko jest super. No. I jeszcze idziemy sobie tutaj.
O. I jesteśmy dziewięćdziesiąt osiem litrów. Ładnie znowu zarasta, jak widać na filmie. No. Wczoraj, wczoraj dokupiłem dwie parkę ramirezek jeszcze. No ale jak zwykle, jak człowiek chciałby je pokazać, o, jest jedna taka mała, druga jest taka sama, taka trochę bezkolorowa jak na razie, ale na pewno kolorków dostanie, jak tu trochę pomieszka. Druga jest taka sama. To jak dobrze widzę, to chyba jest samiec właśnie. No. A tu to już samiec już dorosły. No. I rozborki. No, tak jak widać, akwarium znowu zarasta i trzeba będzie znowu ten mój koperek poprzecinać. Także to na tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Życzę miłego prima aprilisowego dnia. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich i miłego weekendu przy okazji. Hej kochani, do następnego razu.